Budzisz się, zanim wzejdzie słońce. Budzik dzwoni, nie z wyboru, lecz jako rozkaz. Każdy ranek wydaje się taki sam. Ubierasz się szybko, wychodzisz na zewnątrz i wtapiasz się w ruch uliczny pełen zniecierpliwionych twarzy, presji, hałasu i wyczerpania. Dzień upływa na spotkaniach, oczekiwaniach, obowiązkach i cichym stresie, o którym nikt nie mówi. Dajesz z siebie wszystko, nie dlatego, że gonisz za luksusem, ale dlatego, że gonisz za stabilnością. Chcesz spokoju. Chcesz postępu. Chcesz czuć, że cały ten wysiłek coś znaczy. Wreszcie nadchodzi koniec miesiąca. Powiadomienie o wynagrodzeniu pojawia się na twoim telefonie. Przez krótką chwilę czujesz ulgę, twoje ramiona się rozluźniają, twój oddech zwalnia. Czujesz, jakbyś wreszcie mógł odpocząć. Tylko na sekundę życie wydaje się lżejsze. Mówisz sobie, że tym razem może być inaczej, że może teraz wszystko się uspokoi, ale to uczucie nie trwa długo. Ulga znika szybciej niż się pojawiła. Głęboko w środku coś wydaje się nie tak. Radość jest zbyt krótka, spokój zbyt kruchy i nie zdając sobie z tego sprawy, ciche pytanie zaczyna rosnąć w twojej głowie. Dlaczego moment otrzymania wynagrodzenia wydaje się tak tymczasowy? Dlaczego nigdy nie wydaje się niczego zmienić na długo? Prawie natychmiast wkracza rzeczywistość. Rachunki zaczynają się piętrzyć jeden po drugim. Czynsz, jedzenie, media, transport długi, obowiązki, których nie możesz zignorować. Nawet nie czujesz, że wydajesz pieniądze. One po prostu znikają. Zanim zdążysz pomyśleć, zanim zdążysz zaplanować, saldo już maleje. To, co wydawało się ulgą, ponownie zamienia się w obawę. I nagle wracasz do punktu wyjścia. Czekasz, liczysz dni, masz nadzieję, że następna wypłata nadejdzie szybciej. Ten cykl powtarza się miesiąc po miesiącu, rok po roku. Pracujesz bez przerwy, a jednak czujesz się, jakbyś stał w miejscu, jak chomik biegnący w kołowrotku, pełen wysiłku, pełen wyczerpania, ale nigdzie się nie ruszający. Gorsze jest nie tylko zmęczenie, to frustracja, uczucie, że bez względu na to, jak ciężko pracujesz, nic się tak naprawdę nie zmienia. Budzisz się zmęczony, idziesz spać zmartwiony i w ciszy twoich myśli zaczyna wyłaniać się bolesna świadomość. Robisz wszystko, co ci kazano. Pracujesz ciężej, wypychasz się dalej. A jednak wolność wydaje się tak samo odległa jak zawsze i w tym miejscu pytanie staje się niemożliwe do zignorowania. Jeśli cięższa praca nie jest odpowiedzią, to czego brakuje? W pewnym momencie pytanie staje się nieuniknione. Zaczynasz zadawać sobie coś głębszego, coś bardziej niekomfortowego.
Dlaczego tak ciężka praca nie prowadzi do wolności? Dlaczego wysiłek nie przekłada się automatycznie na spokój? Widzisz ludzi wokół siebie, którzy pracują bez końca, poświęcają weekendy, rezygnują z odpoczynku, a jednak rok po roku pozostają uwięzieni w tym samym napięciu finansowym. Biblia oferuje wskazówkę, którą wielu ludzi pomija. Mówi, że plany pilnych na pewno prowadzą do obfitości, ale pośpiech prowadzi do ubóstwa. To ujawnia potężną prawdę. Sama praca nie decyduje o wyniku, sam wysiłek nie jest kluczem. To, co naprawdę kształtuje rezultat, to sposób, w jaki osoba myśli, planuje i zarządza tym, co już ma. Przez lata uczono nas, że głównym problemem jest to, że nie zarabiamy wystarczająco. Wierzymy, że gdyby pensja była wyższa, wszystko wreszcie ułożyłoby się na swoim miejscu. Ale prawdziwe życie opowiada inną historię. Są ludzie, którzy zarabiają więcej i czują się tak samo zestresowani, tak samo uwięzieni, czasem nawet gorzej. I są inni o skromnych dochodach, którzy w jakiś sposób znajdują stabilność, jasność i rozwój. Różnica nie polega na tym, ile wpływa. Polega na tym, co się robi z tym, co wpływa. A ta świadomość zmienia wszystko. Przez długi czas byliśmy przekonani, że to same pieniądze są problemem. Mówimy sobie, że wszystko by się naprawiło, gdybyśmy zarabiali więcej. Lepsza pensja, awans, dodatkowe źródło dochodu. Wierzymy, że obfitość zaczyna się na poziomie dochodu. Ale to przekonanie po cichu oszukuje miliony ludzi. Rzeczywistość pokazuje coś zupełnie innego. Są ludzie, którzy otrzymują podwyżki i nadal żyją z lękiem. Są ludzie, których dochód podwaja się, a wraz z nim mnoży się ich stres. Więcej pieniędzy nie tworzy automatycznie spokoju, często tylko ujawnia to, co już było. Brak kontroli, brak kierunku, brak celu. I w tym miejscu prawda staje się niekomfortowa. Pieniądze nie są celem, są narzędziem, odpowiedzialnością. W Piśmie Świętym pieniądze nigdy nie są przedstawiane jako coś, co należy czcić lub za czym gonić. Są przedstawiane jako coś do zarządzania, coś powierzonego ludzkim rękom jako test mądrości i charakteru. Bóg nigdy nie obiecał, że więcej pieniędzy rozwiąże wewnętrzny nieporządek. Zamiast tego objawia, że bez właściwego sposobu myślenia żadna kwota nigdy nie będzie wydawać się wystarczająca. A dopóki ten sposób myślenia się nie zmieni, cykl pozostaje nieprzerwany. W Biblii pieniądze nigdy nie są opisane jako zło same w sobie. Są opisane jako ujawniające. Ujawniają to, co człowiek naprawdę ceni. Dlatego Pismo Święte mówi o pieniądzach wciąż na nowo, nie dlatego, że są najważniejsze, ale dlatego, że dotykają wszystkiego innego. Ujawniają priorytety, zależności i lojalności, które często pozostają ukryte. Jezus mówił o pieniądzach więcej niż o wielu innych tematach. Nie dlatego, że chciał, aby ludzie stali się bogaci, ale dlatego, że wiedział, jak głęboko pieniądze są połączone z ludzkim sercem.
Problemem nigdy nie były pieniądze. Problemem jest sposób myślenia, z jakim ludzie je posiadają. Niektórzy widzą pieniądze jako bezpieczeństwo, inni widzą je jako tożsamość, jeszcze inni widzą je jako dowód wartości i wszystkie te poglądy powoli odciągają serce od zaufania Bogu. Pieniądze stają się niebezpieczne, gdy przestają być narzędziem i zaczynają być substytutem wiary. Kiedy ludzie wierzą, że to, co posiadają, definiuje to, kim są, stają się kontrolowani przez to samo, co myślą, że kontrolują. Pismo Święte konsekwentnie przypomina nam, że wszystko, co znajduje się w naszych rękach, niesie ze sobą odpowiedzialność. Pewnego dnia każdy człowiek zda rachunek nie z tego, ile zarobił, ale z tego, jak zarządzał tym, co mu zostało dane. Wielu ludzi żyje uwięzionych w potężnej iluzji. Wierzą, że dobrobyt musi być widoczny, że sukces musi być eksponowany. I nie zdając sobie z tego sprawy, pieniądze stają się narzędziem nie do budowania przyszłości, ale do udowadniania czegoś innym. Każda podwyżka, każda premia, każdy dodatkowy dochód wydaje się pozwoleniem na ulepszanie wyglądu. Lepsze ubrania, ładniejszy samochód, droższy styl życia. Nie dlatego, że te rzeczy są naprawdę potrzebne, ale dlatego, że wysyłają wiadomość. Presja, by wyglądać na odnoszącego sukcesy, jest subtelna, ale nieustanna. Porównania społeczne po cichu dyktują decyzje. Ludzie wydają nie z mądrości, ale z poczucia niepewności. Im bardziej próbują udowodnić swoją wartość, tym głębiej pogrążają się w zobowiązaniach i stresie. Biblia bezpośrednio konfrontuje ten sposób myślenia, zadając proste, ale przenikliwe pytanie. Cóż bowiem za korzyść ma człowiek, choćby cały świat zyskał, a na duszy swej szkodę poniósł? Ta zasada nie ogranicza się do życia duchowego. Dotyczy codziennych wyborów. Jaka jest wartość zarabiania więcej, jeśli lęk rośnie wraz z dochodem? Jaka jest korzyść z awansowania finansowego, jeśli jednocześnie rosną długi, zmartwienia i zależność? Bóg nie wzywa ludzi do imponowania innym, wzywa ich do wierności. A wierność często wygląda zupełnie inaczej niż to, co świat oklaskuje. Jezus jasno wyjaśnił tę zasadę poprzez przypowieść o talentach. Każdemu słudze dano inną sumę. Jeden otrzymał więcej, inny mniej, ale nie byli sądzeni według tego, ile otrzymali. Byli sądzeni według tego, co z tym zrobili. Oczekiwanie było takie samo dla wszystkich. Wierność. W tym miejscu wielu ludzi potyka się, nie zdając sobie z tego sprawy. Zamiast używać pieniędzy do budowania, używają ich do konsumpcji. Zamiast sadzić na przyszłość, wydają wszystko na teraźniejszość. Krótkoterminowa przyjemność zastępuje długoterminową wizję. I powoli, prawie niewidocznie, ludzie stają się uwięzieni przez styl życia, który sami stworzyli. Pieniądze, które mogłyby być użyte jako narzędzie do wzrostu, stają się paliwem dla niekończącej się konsumpcji.
Decyzje podejmowane są bez kierunku, wybory są napędzane emocjami zamiast mądrością i z czasem to, co kiedyś wydawało się wolnością, zaczyna wydawać się presją. Rachunki zastępują spokój. Zobowiązania zastępują jasność. Przypowieść ujawnia trudną prawdę. Bóg nie mierzy sukcesu wielkością, ale zarządzaniem. Nie chodzi o posiadanie więcej. Chodzi o zarządzanie tym, co już masz, z celem. Kiedy pieniądze są traktowane jak ziarno, a nie nagroda, wszystko zaczyna się zmieniać. Pismo Święte mówi, że pożyczkobiorca staje się sługą pożyczkodawcy. To nie tylko stwierdzenie ekonomiczne, to duchowe ostrzeżenie. Każdy niepotrzebny dług po cichu zmniejsza wolność. Każdy impulsywny zakup dokonany pod presją zacieśnia uścisk nieco bardziej. A większość ludzi nie zauważa tego, dopóki ciężar nie stanie się duży. Dług rzadko zaczyna się jako kryzys, zaczyna się od małych rzeczy. Płatność tu, rata tam, decyzja podjęta, aby utrzymać pozory lub uniknąć dyskomfortu. Ale z czasem te małe wybory się kumulują. Margines znika. Opcje się kurczą, a życie staje się rządzone przez obowiązki zamiast celu. Życie w ten sposób powoli pozbawia spokoju. Lęk zastępuje odpoczynek. Strach zastępuje jasność. Biblia podkreśla mądrość, ponieważ mądrość nie dotyczy inteligencji. Chodzi o decyzję. Życie poniżej swoich możliwości nie jest karą, jest ochroną. To dyscyplina mówienia nie dzisiaj, aby zachować wolność jutro. Nie wszystko, czego pragniesz, powinno być kupione. Nie wszystko, na co cię stać, przyniesie ci korzyść. Droga, która wydaje się słuszna, często prowadzi do presji i żalu. Prawdziwa wolność nie pochodzi z posiadania więcej. Pochodzi z potrzebowania mniej i mądrego wybierania. Prawdziwe bogactwo rzadko jest głośne, nie obwieszcza się, nie szuka potwierdzenia ani aprobaty. Jest budowane po cichu poprzez małe, konsekwentne decyzje, które większość ludzi pomija. Podczas gdy wielu goni za widocznym sukcesem, prawdziwa stabilność rośnie w ciszy. Kiedy uczysz się wydawać mniej niż zarabiasz, zaczyna dziać się coś potężnego. Odzyskujesz kontrolę. Pieniądze przestają kontrolować twoje emocje, przestajesz reagować i zaczynasz kierować. Zamiast gonić za następną wypłatą, zaczynasz mówić pieniądzom, dokąd mają iść, a ta zmiana zmienia wszystko. Nie oznacza to życia w nędzy, ani odmawiania sobie wszelkiej radości. Bóg nie jest przeciwny przyjemności, jest przeciwny nieporządkowi. Problemem nie jest przyjemność. Problemem jest przyjemność bez celu. Pismo Święte przypomina nam, że jest czas na wszystko, czas na radość i czas na przygotowanie.
Ale bez porządku radość zamienia się w żal. Ciche bogactwo buduje się poprzez dyscyplinę, wizję i cierpliwość. Rośnie, gdy decyzje są zgodne z wartościami, a nie impulsami. Nie chodzi o to, jak szybko awansujesz. Chodzi o to, jak solidne stają się fundamenty, gdy idziesz naprzód. Oto prawda, która zmienia wszystko. Wolność finansowa nie zaczyna się na twoim koncie bankowym. Zaczyna się w twoim umyśle. Dopóki nie zmieni się sposób, w jaki myślisz o pieniądzach, nic innego się tak naprawdę nie zmieni. Dochód może wzrosnąć. Możliwości mogą się powiększyć. Ale bez nowego sposobu myślenia cykl po prostu powtarza się na wyższym poziomie. Kiedy zrozumiesz, że nie masz nic do udowodnienia, że twoja wartość nie jest definiowana przez to, co posiadasz i że twoje bezpieczeństwo pochodzi od Boga, twoje decyzje zaczną się zmieniać. Zaczynasz wybierać mądrość zamiast impulsu, cel zamiast presji, kierunek zamiast porównywania. Wiara nie eliminuje planowania. Prawdziwa wiara idzie z nim w parze. Pismo Święte naucza, że mądry widzi niebezpieczeństwo i szuka schronienia, podczas gdy prosty idzie dalej i cierpi szkodę. Planowanie nie jest brakiem wiary, jest zarządzaniem. Kiedy decydujesz się odłożyć część przed wydawaniem, składasz potężne oświadczenie. Pieniądze nie rządzą twoim życiem. Ty rządzisz nimi z mądrością. To nie tylko strategia finansowa, to decyzja duchowa, deklaracja, że ufasz zasadom Bożym bardziej niż swoim impulsom, że budujesz przyszłość z wizją, dyscypliną i wiarą. Teraz pytanie czeka na twoją odpowiedź. Jak wiara kształtuje sposób, w jaki zarządzasz pieniędzmi w swoim życiu? Czy wierzysz, że zasady biblijne nadal mają zastosowanie w dzisiejszym świecie? Podziel się swoimi przemyśleniami, doświadczeniami i perspektywą w komentarzach. Ta rozmowa ma znaczenie.